Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i pozdrawiam drogich słuchaczy Bożego Słowa, tych, którzy z nami łączą się poprzez program Na Kartach Ewangelii. Witam po krótkiej, wakacyjnej, lipcowej przerwie. Kończy się wspaniały miesiąc lipiec. Przed nami jeszcze kolejny miesiąc wakacyjny, sierpień. Dziś siedemnasta niedziela w ciągu roku, kolor szat liturgiczny zielony. Posłuchajmy zatem Ewangelii, którą Kościół przygotował na dzisiejszą siedemnastą niedzielę zwykłą. Z Ewangelii świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Chrystus porównuje Królestwo Niebieskie najpierw do skarbu ukrytego w roli, następnie do perły i dalej do sieci, która zarzucona w morze zgarnia ryby wszelkiego rodzaju. Królestwo Niebieskie, obiecane nam, bardzo drogocenne, tak jak słyszeliśmy w tej Ewangelii, jak skarb ukryty w roli. Gdy pewien człowiek znalazł skarb, robił wszystko, aby kupić to pole, tę rolę i ten skarb otrzymać dla siebie. Coś bardzo drogocennego, wartościowego. Pan Jezus mówi, takie jest Królestwo Niebieskie. My mamy pragnąć tego Królestwa Niebieskiego jak ten kupiec, który sprzedał wszystko, co miał, byleby kupić tę ziemię, tę rolę, bo tam był ukryty skarb.
I dalej do perły. Pan Jezus porównuje Królestwo Niebieskie do perły. Gdy kupiec znalazł drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Bo wiedział, że ta perła jest najbardziej drogocenną rzeczą, jaką mógł znaleźć. Ona ma pewną wartość, ogromną wartość. I gdy sobie przekalkulował, to pomyślał, jeżeli sprzedam wszystko, co mam, to mogę ją sobie kupić i otrzymam znacznie więcej, bo dzięki niej mogę się jeszcze bardziej wzbogacić. A więc zaryzykował, sprzedał to, co miał i za te pieniądze kupił tę drogocenną perłę. I kochani, znowuż Pan Jezus mówi, takie jest Królestwo Niebieskie, jak ta drogocenna perła. My nieraz też w naszym życiu musimy coś poświęcić, coś oddać, aby otrzymać Królestwo Niebieskie. Nieraz nie jest to łatwe. Gdy coś mamy, gdy coś otrzymaliśmy, gdy zapracowaliśmy rękoma na coś, coś jest nasze, to mówimy, nie oddam tego, za nic w świecie się tego nie pozbędę. To jest moje, moja krwawica, mój pot, to jest moje. Ale czy to, co zarobiłem tymi rękoma, czy to, co udało mi się zebrać przez moje la- przez lata mojego życia, czy naprawdę jest to tak wartościowe, tak drogocenne, cenniejsze niż Królestwo Niebieskie, niż życie wieczne? A więc nieraz warto coś poświęcić dla wyższych celów, dla wyższych rzeczy, bo nie ma nic piękniejszego niż Królestwo Niebieskie. I dalej jeszcze Chrystus porównuje Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze, zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy sieć napełniła się, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Kochani, tak robią rybacy po dzień dzisiejszy. Ci, którzy jeszcze zajmują się rybołówstwem, którzy wyciągają sieci pełne ryb, przyciągają je do brzegu albo zaraz na łodzi, sortują, co się nadaje, co się nie nadaje. Ryby ładne, dorodne, które się nadają do uwędzenia, do zamrożenia, do usmażenia, do zjedzenia, piękne z wyglądu, kuszące, zachowują, a te słabe, jakieś chude, mizerne, odrzucają. Selekcja. Ale kochani, Pan Jezus mówi dalej. I tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Kochani, taka selekcja nastąpi przy końcu czasów. Kto by dzisiaj myślał o tym, że ten świat się skończy? Najczęściej, kochani, mówimy o końcu świata, o tej paruzji, szczególnie w okresie Adwentu, Czy też w Wielkim Poście zastanawiamy się nad sobą, nad swoim życiem, nad przemijaniem. Ale w środku wakacji kto by myślał o końcu świata, o przemijaniu, kiedy życie przed nami, piękna pogoda, spacery, plaże, odpoczynek. Żyć nie umierać, jak to niektórzy mówią. Ale Pan Jezus nawet w środku wakacji, w tej Ewangelii delikatnie mówi, na końcu świata też tak będzie, taka selekcja. Aniołowie zaczną odłączać dobrych od złych. Jakie jest nasze pragnienie, jakie jest pragnienie twoje, siostro i bracie, abyśmy się mogli znaleźć wśród tych dobrych, tych, których aniołowie powiedzą, przejdź na prawo. Oto tu posiądziesz skarb wielki, Królestwo Niebieskie, tą twoją drogocenną perłę, ten twój skarb ukryty w roli. Tu, bo żyłeś dobrze, uczciwie, sprawiedliwie, nie szczędziłeś swoich sił, aby otrzymać Królestwo Niebieskie. Spełniałeś dobre uczynki, byłeś dobrym chrześcijaninem, dobrym człowiekiem, uczciwym, sprawiedliwym. Dlatego zasługujesz na najwyższą nagrodę, na Królestwo Niebieskie. I siostry i bracie, w tę piękną lipcową niedzielę, tego wam, kochani, życzę, abyśmy się wszyscy mogli znaleźć po tej stronie tych szczęśliwych, którzy będą cieszyć się Królestwem Niebieskim. Dlatego róbmy wszystko, aby się tam znaleźć. Nie szczędźmy sił i energii, aby to Królestwo Niebieskie otrzymać. Jak mówiłem, nieraz trzeba coś poświęcić, coś za coś. Ale nie ma nic piękniejszego niż Królestwo Niebieskie. Do tego Królestwa wszyscy dążmy, byśmy się tam mogli razem spotkać i wychwalać najlepszego Pana. Szczęść wam Boże, błogosławionej, radosnej niedzieli.